Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Emocje są naprawdę spore, tym bardziej, że nieoczekiwanie drużyna męska, gra tam Mateusz Bartel z Polonii Wrocław, wciąż ma szansę na medal. Polacy po dobrej postawie w 9. i 10. rundzie w ostatnim meczu zmierzą się z liderami klasyfikacji generalnej Chińczykami. Biało-czerwoni dzięki zwycięstwom odpowiednio ze Szwajcarią 3,5 do pół punktu i Bułgarią 2,5 do 1,5 awansowali na 10. lokatę. Pozycja, choć odległa, daje jeszcze nadzieję, bo mają obecnie tyle samo punktów, co zajmujący trzecie miejsce Francuzi. Jaka szansa na końcowy sukces? W ostatniej rundzie naszych zawodników czeka trudne zadanie. Grają z prowadzącymi Chińczykami, którzy w Tromso nie doznali jeszcze porażki. Ich gra budzi podziw, bo zwyciężyli w 7 spotkaniach, tylko trzykrotnie podzielili się punktami. Czy nasi reprezentanci są w stanie sprawić niespodziankę i pokonać głównych faworytów do złota? Zastanawia się oficjalna strona Polonii Wrocław. Nasi są w gazie i na pewno stać ich na wiele. Niespodziewanie słabiej od panów spisują się nasze panie, które przed ostatnią rundą zajmują dopiero 13. miejsce i straciły już definitywnie szansę na pozycję na podium. W zespole gra Jolanta Zawadzka z Polonii Wrocław. O pogrzebaniu szans na walkę o podium Olimpiady Szachowej zadecydowała porażka w 10. rundzie z Gruzją 1-3. Na zakończenie olimpijskich zmagań Polki zmierzą się z reprezentacją Azerbejdżanu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.